Ja wam powiem jedną rzecz, jeśli kochacie swoją mamę, to zostawcie tutaj łapkę w górę i suba, a jeśli jej nie kochacie, to nie zostawiajcie, no. Zobaczymy, ile osób nie kocha swojej mamy. No chyba że nie masz suba albo łapki, to wtedy ci życzę jak najgorzej i pluję ci do dupy. Tak. Tak ci pluję do dupy. Zobacz sobie Fagata, jak się wygada, że walczy z Lexi. Widziałem shota jakiegoś na głównej tutaj. O.
Wprowadziłaś jakąś dietę? Czy musisz do walki schudnąć?
Czekajcie, do mnie ktoś dzwoni, czy co? Nie. To tu wuju. Tak.
Od kiedy, Fagata, trenujesz i czy wprowadziłaś jakąś dietę? Czy musisz do walki schudnąć, czy przytyć i w jakiej wadze będziecie walczyć?
Ja nie mogę powiedzieć ile... Nie mogę powiedzieć ile trenuję.
Kategorię wagową to możesz powiedzieć, to nie jest żadne jakieś wow.
Nie ma kategorii wagowej z tego, co wiem na razie. My
Czyli w ogóle w open. Jedna może ważyć 100, druga 30.
Nie, bo my w tej chwili ogólnie ważymy tyle samo praktycznie z Lexi. Co się na mnie patrzysz?
O kur...
Ja pierdolę, kurwa, Fagata.
Co jest z tobą nie tak?
Co jest z tobą, kurwa, nie tak?
<laughs> Ale co ja powiedziałam nie tak?
Kurwa, pomyśl. Ja pierdolę.
O ja pierdzielę!
Ja. Dobra, lecimy.
Ogólnie powiem wam tak, nie? Gdyby nie fakt, że ona faktycznie walczy z Lexi, to ktoś mógłby tutaj pomyśleć, że ona troluje, nie? Albo jakby to nie było aż tak obvious nazwisko, no kurwa, to jest obvious, że one walczą ze sobą, nie? Bo kogo można było dać Fagacie?
Danielos 26 przesyła 8 złotych. Siema łysy.
No siemano. Wiesz, do momentu, kiedy nie masz czegoś potwierdzonego na 100%, to no to wiesz, to zawsze istnieje ta delikatna szansa, że to się nie wydarzy, nie? No ale dobra, masz Fagatę. Z kim może walczyć Agata, będąc w High League? No to będąc w High League może walczyć z Lexi albo z Natsu. Bo one już są w High League i następne, znaczy, czy istnieje taka możliwość, żeby walczyła z kimś innym? Owszem, istnieje taka możliwość, żeby walczyła z kimś innym i ta osoba nie będzie ani Lexi, ani Natsu. Ale jest jeden problem. Raz, że w High League nie ma dużo więcej dziewczyn, więc musieliby kogoś podpisać. Znaczy wiadomo, jest Lil Masti czy coś, no ale powiedzmy, zachowujmy się poważnie, nie? Zachowujmy się poważnie, jeśli chodzi o te walki. To musieliby kogoś ściągnąć. A w polskim internecie już nie ma dużo zasięgowych dziewczyn, które byłyby skłonne się bić, więc no jest to Lexi, nie? Ale kurwa, no nie wiem, no na takiego tu hejdzika tutaj zajebała.
Mnie ogólnie dziwiło, że ludzie sami z siebie nie ten. No to przecież ta walka to była jak dodać 2 plus 2. Dlaczego to nie jest Natsu, a jest to Lexi? No, bo Natsu teraz robi projekt, w ogóle nie trenuje. Wiecie, o co chodzi, nie? No nie wiem, no. Ja też mam na przykład jeszcze inny argument, dlaczego Fagata się nie bije z Natsu, ale to jest coś, co się w przyszłości dowiecie. Chyba. Jeśli rzeczywiście tak będzie. No. Można by było, znaczy inaczej, jeszcze taką laską, którą ja bym na przykład widział, bo tak jak mówiłem, nie, że ciężko dla takiej Fagaty znaleźć przeciwniczkę, nie, żeby mieć bańkę na Insta, 150K pod zdjęciami, żeby ktoś wzbudzał jakąkolwiek na jakiś szum, jakiś harmider tutaj. Wydaje mi się, że mogłaby jeszcze się bić z Moniką Kociołek, z tym, że Monika Kociołek, na ile mi wiadomo, jest z zupełnie innej federacji, nie? Ona potem się broniła niby, że żartowała z tą Lexi? Nie no, no bez jaj, nie? Jest jeszcze parę walk, które... No kurwa, tak szczerze to chyba znam całą kartę na high. Ale to nie chodzi... No kurwa, niech sobie też ten... Ja trochę głupio zrobiłem ostatnio, że jak ogłosili paszę, to powiedziałem, że się bije z owcą w boksie. I najśmieszniejsze jest to, że prawie nikt mi na czacie nie wierzył. Kurwa. Nikt mi prawie na czacie nie wierzył, jak to powiedziałem. A <laughs> nikt mi na czacie nie wierzył. A rzeczywiście tak było? A potem dostałem od osoby z Haja. Zadzwonił do mnie i mówi: Sergi, <laughs> weź, tak bym cię prosił, weź nie likuj na szkole. Mówię, dobra, sorry. Poniosły mnie emocje. Natsu Fame, tak jak powiedziałeś, to jest proste jak 2 plus 2. Nie, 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 nie powiedziałem, że Natsu jest zawodniczką High League. Ja nie powiedziałem, że ktokolwiek tutaj zmienia federację. Tylko że, no kurwa, no 2 plus 2 to jest... Uwaga, Natsu robi swój projekt. Natsu robi swój projekt, do którego teraz rekrutuje ludzi, więc jest logiczne, że za miesiąc nie będzie się biła, w High League'u, nigdzie się nie będzie biła, jeśli ona teraz ma kurwa ludzi rekrutować ze swojego projektu, jeśli to są bliźniacze daty, nie? Później, no pewnie się będzie jeszcze gdzieś kiedyś biła, nie? Kiedy jest następny? Bo High ogłosił chyba 3 gale. Oni ogłosili w lutym, w czerwcu i na jesień?
Nie wiem. Tej ostatniej nie jestem pewien. To może albo w czerwcu, albo na ten się będzie. Mercedesy podjechały pod chatę z High League i wysiadły chłopy z brodami. Co by nie mówić o tym, co by nie mówić o tych fejmach, hajach wszystkim, to ja na przykład nie mogę powiedzieć złego słowa na ludzi z haja. Nigdy... Ogólnie tak, jak powiedzieli, że ten... Jak powiedzieli, że coś będzie, co zazwyczaj nie jest oczywiste, bo w środowisku biznesowo-YouTube'owym zazwyczaj jak ktoś coś mówi, kurwa, to jest inaczej. A jak coś podpiszesz, to też niekoniecznie tak potem będzie, nie? A tutaj nie, tutaj no kurwa chyba jedna z takich... Jakby ktoś mnie zapytał o zdanie, jak się współpracowało, chyba jeden z lepszych podmiotów do współpracy, z jakim miałem.
Kowal przesyła 8 złotych. Siema wujo, Katowice.
Mały to cały balon, nie wypełniony helem, a wypełniony trawą. Coś ci nie pasuje, idź pograć w Makao. Chcesz podbić postunie, to podbijaj śmiało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało. Leci balon.